No to słuchajcie, dziękuję Wam za 50 plus subskrypcji, już prawie 55 i dziś z tej okazji będę nocowała u Emi. Wow! Znowu tak się zrobiło.
No, jeśli widzieliście... Czekaj trochę na dół. Jeśli widzieliście tamten odcinek, to możecie napisać w komentarzu, to Lopek przypnie serduszko.
I błagam Was, pójdźcie na kanał do Emi. Tam jak mogę dać w opisie linka, ale jak wejdziecie na mój kanał i dacie kanału, to Emi powinna być w moich subskrypcjach, dlatego ją odwiedźcie. I zadawajcie w komentarzach pytania do mnie i do Emi. No a jeśli będą za bardzo takie prywatne, to po prostu nie odpowiemy, bo nie możemy na wszystkie pytania odpowiadać.
Chyba że będzie ich ze 100, no to nie odpowiemy na wszystkie, ale na większość raczej tak, ale raczej nie będzie 100.
Tak, zadawajcie dużo pytanek w komentarzach i starajcie się, żeby były takie nietypowe dosyć.
Nawet 50 nie będzie. Tak, ale żeby nie takie, gdzie mieszka, no osobiste właśnie.
Osobiste. Bo wtedy nie odpowiemy.
No bo to się nie mówi.
No i starajcie się takie żeby się nie powtarzały. Tak, takie nietypowe.
No, chyba że... No.
No dobra. To dziękuję Wam jeszcze raz za 50 subskrypcji.
Na przykład, no...
I to, że skakałyśmy z huśtawki w sumie było na 50 subskrypcji.
Ale to jest bardziej takie 50 sub specjal.
A tu jest 55 już. <laughs> Dobra.
No, prawie, no.
No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może Emi też coś niedługo wrzuci. No pa!
No, no. Pa.